Cześć, chciałem nagrać szybką recenzję błotników w komplecie, których używam od tego sezonu, czyli SKS Mudrocker. Propozycji dużo bardziej droższej niż zwykłe błotniki, natomiast bardziej takiej kompleksowej, w pełni osłaniającej przed błotem, przed deszczem, przed zabrudzeniami. Trochę bardziej skomplikowanej, ale pokażę kilka myków, w jaki sposób można to ogarnąć, żeby nie przeszkadzało, a spełniało najlepiej swoją rolę. Tutaj mamy błotnik przedni, który tak naprawdę chroni przednie zawieszenie przed błotem. Przyczepiony jest na trytytki. Od góry producent daje takie rzepy, taśmy rzepowe. One nie do końca dobrze się sprawdzają. Fajne są do tego, żeby błotnik przymocować, rozmontować, natomiast na dłuższą metę nie jest to do końca wygodne. Ja posłużyłem się klasyczną trytytką tutaj i dwie od góry. Sprawdza się to naprawdę bardzo dobrze. Z tyłu mamy podobny pomysł, czyli tutaj przymocowany na trytytkę, tutaj przymocowany na trytytkę. I jest to jedyne miejsce, w którym błotnik jest połączony z ramą, tylko na tym linkage'u, ponieważ rama zawieszona się rusza i ten odstęp taki na palec, który jest tutaj, potrzebny jest do tego, żeby gięcie ramy nie powodowało żadnych odkształceń na błotniku, czy też nie uginało go w dodatkowy sposób. A ten mały prześwit, który tutaj jest, nie powoduje, że błoto dostaje się do zawieszenia, czy też do łożysk ramy. Z tyłu rower jest chroniony przed błotem, które odrywa się od koła, od wody, od błota. Działa to idealnie. Powoduje, że sam ten tutaj bolec, który wchodzi w zawiechę tylną, nie jest narażony na działanie błota, nie wyciera się. Oczywiście brudzi się, bo to jest rower enduro, ale nie wali tak bezpośrednio błotem w niego. Z przodu podobny temat, błoto, które od przedniego koła odrywałoby się normalnie w zawieszenie. Zawieszenie jest czyste. Ponadto, jak spojrzymy z góry, mniej więcej gdzieś z tego miejsca kapie woda w człowieka, idealnie kapiąc w twarz. Ten błotnik z dość dużym dozorem bezpieczeństwa zapobiega temu. Ponadto od dołu także błoto nie ma szansy za bardzo opryskać ramy. No i nie kapie to wszędzie, nie wali błotem. Nawet jak jest mokro, czy jest błotniście, czy akurat przejechaliście przez kałużę, to te dwa błotniki zabezpieczają przed tym, żeby rower nie był wiecznie uwalony błotem. To jest ich główna funkcja, którą spełniają Mogę powiedzieć w 100%. Czy jest to jedyna propozycja na rynku, która istnieje? Oczywiście nie. Są też takie małe błotniczki, takie plasticzkowe. Miałem takiego Matpiga, bardzo fajny, bardzo ładny, elegancko wykonany, śmieszny, ciekawy. Natomiast od któregoś kamienia po prostu się połamał. W środku trasy musiałem zrywać trytytki, zrywać błotnik, bo od takiego drobnego uszkodzenia zdążył się połamać. I też oczywiście są tańsze opcje, ponieważ taki jeden błotnik kosztuje 100 parędziesiąt złotych. Nie jest to tanio, biorąc pod uwagę, że jest to zwykły plastik. Natomiast jest to dużo grubszy plastik, dużo bardziej wytrzymały plastik i do cięższych rowerów jego masa wcale nie jest problematyczna. Jeżeli to ma być lekki rower do cross country i potrzebujecie tylko trochę zabezpieczyć się przed może nie tyle błotem, co po prostu wilgocią, która spod kół może walić w twarz albo na zawieszenie, to można wybrać mniejsze. Natomiast do roweru enduro, który w domyśle wyjeżdża rano, a wraca wieczorem, ważne jest to, żeby przez cały dzień zawieszenie działało w sposób czysty, bez udziału błota. I do tego właśnie służy mi ten zestaw mudrockerów, żeby gdy wyjeżdżam w teren, cały dzień rower pozostawał bez ubłocenia, a gdy już wracam do bazy, gdy jestem w stanie zaserwisować rower, mogę go wyczyścić, natomiast zawieszenie nie działa w ubłoconych warunkach. I testowane to było już w ciężkich warunkach w Czechach, w Polsce. Zawieszenie tak naprawdę najbardziej potrafi być upaprane takim kurzem, piachem, który naturalnie unosi się spod kół. Natomiast nie jest to błoto, nie jest to mokry piach, który zalepia uszczelki, który powoduje wycierania, który po prostu niszczy nasze zawieszenie. Czy mogę polecić to każdemu? No nie, nie do końca. Jeżeli jeździsz bike parki, jeżeli jeździsz zawsze w suchym, jeżeli masz trochę w nosie ten rower, to lepiej jest bez błotników. Wtedy będzie lżej, czyściej, rower będzie taki bardziej prosty. Natomiast jeżeli bardziej preferujesz takie enduro trochę przełajowe, nie do końca wiesz, jaki będzie teren, nie wiesz, czy spadnie deszcz. Też trzeba pamiętać, że w górach <laughs> zawsze znajdzie się błoto, więc nigdy nie wiesz tak naprawdę. Do takich zastosowań ten błotnik jest idealny, bo możemy wyczyścić sobie rower, natomiast jeżeli masz do przejechania 30 km, ale na pierwszym kilometrze spotkasz kałużę z błotem i twoja zawiecha jest cała uwalona błotem, to no nic z tym nie zrobisz. Po prostu zawieszenie będzie się wycierać. A jak będzie się wycierać, to szybciej będzie potrzebowało serwisu, będzie potrzebowało wymiany oleju, uszczelek, wszystkich bebechów w środku, a taki prosty gadżet to parę dziesiąt złotych sztuka potrafi cię przed tym uchronić. Mam nadzieję, że się nie połamie. Miało okazji nawet kilka do połamania się, nie połamało. Tego się trzymamy. Jeżeli jeszcze chcecie więcej takich poradniczków, dawajcie znaka. Postaram się powoli wszystkie swoje elementy, które używam, które sprawdziłem w boju, przetestować, opisać, opowiedzieć coś o nich. To zawsze będą takie subiektywne testy, Testy długoterminowe, testy nie do końca o samym produkcie, bo produkt jak produkt bywa różny, ale o takiej idei tego, co obiecuje, co powinien dawać, a co rzeczywiście daje. I tego się trzymajmy. Widzimy się już w następnym. Pozdro!